Włącz i zostań z nami.
Na polecenie papieża Franciszka jest ta ideologia jak najbardziej negatywnie określana i przestrzega się przed nią. Podobnie jak to wiele razy mówili biskupi polscy, też jak mówili w swoim słynnym liście na temat gender, to po prostu dla kogoś, kto zna temat, jest oczywiste. Ja na przykład już piętnaście lat studiuję gender, przeczytałem tysiące stron ich tekstów, znam od podszewki ich strategię, ich myśl i na tej podstawie mówię, że jest to oczywista ideologia i że genderyści są bardzo podobni do komunistów. To jest właściwie mutacja komunizmu. Ale szczególnie oburzające stawiać na jednym poziomie chuliganów i, i Kościół. To jest oburzające. To jest służba Kościoła. Można powiedzieć, że Kościół do ich zachowania odnosi się podobnie jak na przykład do narkomanów. Kościół jasno mówi, to jest oczywiste, że Kościół robi wszystko, żeby narkomanom pomóc i także podkreśla, że należy ich obdarzać najwyższym szacunkiem jak każdego człowieka, ale obrażanie, ubliżanie gejom, czy okradanie ich, czy pobicie jest przestępstwem, a nawet zbrodnią. To jest oczywiste i tak zawsze Kościół nauczał i naucza. Genderyzm propaguje właśnie, można powiedzieć, narkomanię seksualną. Tam jest seks w centrum, a jeżeli tańczy się koło seksu jako złotego cielca, koło przyjemności zmysłowych, to staje się niezdolnym do trwałych związków, do założenia rodziny.
Decyzji Marka Kuchcińskiego. Opozycja chce, by zrezygnował z kandydowania w wyborach. Ważny dla marszałka głos pojawił się na Podkarpaciu. To tamtejsi samorządowcy, którzy stanęli murem za Markiem Kuchcińskim.
Uważam, że i moi koledzy, i ja dajemy dowód temu, że działania pana marszałka bardzo cenimy, cenią je również nasi mieszkańcy.
Jesteśmy wdzięczni za jego osobiste zaangażowanie i działania, które służą tym, którzy żyją w Bieszczadach i tym, którzy je odwiedzają.
Jak wynika z sondażu
Podkreślić, że marszałek nie złamał prawa z punktu widzenia swoich obowiązków i swojego decydowania o tym, co robi, ale z drugiej strony e, opinia publiczna to inaczej ocenia, więc e, z takiego punktu widzenia on się zachował honorowo.
Miejsce polityków Platformy Obywatelskiej, którym udało się rzeczywiście wspiąć na Himalaje hipokryzji. Panowie nazwali loty, które dotyczyły polityków Platformy Obywatelskiej, chcą przenieść do archiwum. Nie da się tego przenieść do archiwum. Nie ma czegoś takiego jak archiwum w polityce. Skoro opinia publiczna domaga się wyjaśnienia wszystkich tych kwestii związanych z lotami, to będziemy to wyjaśniać.
Wypowiedzi o tym, że społeczeństwo przyzwyczaiło się do tych standardów PiSu i to jest jak gdyby normalne, że w takiej sytuacji marszałek podaje się do dymisji.
Jest rezygnacja, co więcej, jest zmiana prawa, już zapowiedź.
Ale też jest ta druga strona medalu, która tak, Ale to dopiero wejdzie. Natomiast jest druga strona medalu, że społeczeństwo zbyt mało jest wrażliwe na to, co się dzieje po drugiej stronie, po stronie opozycji. Kiedy mamy tutaj ewidentny przykład nadużyć po prostu na potężną skalę, nadużyć też nieprawnych, tylko nadużyć po prostu z dziedziny etyki, no, bo latanie za pieniądze podatnika, jak można robić to w sposób umiarkowany, no to też o czym świadczy. Dokładnie to jest to samo przewinienie, które zarzucano Kuchcińskiego, a tutaj dziennikarze, kiedy temat już w zasadzie jest zamknięty, bowiem Kuchciński nie dość, że zapłacił, to jeszcze się podaje do dymisji, jeszcze drążą, zamiast wreszcie wyjaśnić sprawę lotów Donalda Tuska, sprawę lotów Borusewicza, marszałka, czy też słynnych lotów do kotleta pani premier Kopacz. Mamy tutaj do czynienia
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.